Konsekwentnie rozbudowujemy sieć, jeżeli chodzi o ilość miejsc w gdyńskich żłobkach. Najbliższy rok to dodatkowych co najmniej 70 miejsc w gdyńskich żłobkach, różnych filiach, w tym m.in. blisko 30 miejsc dla potrzeb mieszkańców północnej części naszego miasta, jak i 30 miejsc dla potrzeb mieszkańców chociażby Dąbrowy. To także doposażenie żłobka w Gdyni Cisowej dla potrzeb dzieci z niepełnosprawnościami, ale przede wszystkim mówimy o całościowej ilości, czyli o tej blisko 70 dodatkowych miejscach w gdyńskim systemie opieki nad najmłodszymi mieszkańcami naszego miasta.
Dzięki dofinansowaniu ze strony miasta zostały odświeżone sale, powstały dodatkowe sanitariaty, został rozbudowany plac zabaw o dodatkowe elementy stałe, w tym drewniana lokomotywa czy edukacyjne panele, które umilają czas na świeżym powietrzu dzieciaczkom. Natomiast jeśli chodzi o projekt, to został zakupiony niezbędny sprzęt, zabawki, pomocy do zajęć edukacyjno-wychowawczych. Dzięki programowi również jesteśmy w stanie zatrudnić, zwiększyć ilość personelu, w tym fizjoterapeutę, który wspiera rozwój motoryczny dzieci i logopedę, który będzie dbał o prawidłową profilaktykę logopedyczną naszych podopiecznych.